Kiełbasek mamy dość. Na służbie robi, co mu każemy, po służbie może robić, co chce. W filmie wystąpili
I see heroes without fear, killing thunder, empty streets, time to hide in dirty.
Wersja polska.
Sponsorem programu jest właściciel marki Sinsay, sieci sklepów stacjonarnych Sinsay i sklepu internetowego sinsay.com.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Foxy, producent ręcznika kuchennego Foxy Mega Jumbo.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, producent impregnatów do drewna marki Njord.
Rafał Zawierucha, lecimy z hitami. Nastolatkowie w starciu na śmierć i życie. O co poszło?
Nagle zgrywasz zakochanego?
Najświeższe doniesienia z Igrzysk Śmierci. Gigantyczne korki paraliżują Londyn. W dramatyczną sytuację na drogach zamieszany jest agent specjalny.
Wydostaniemy się stąd.
Reforma sądownictwa. Sędziowie będą sami wymierzać sprawiedliwość.
Negocjacje skończone.
W Stopklatce codziennie od 20 lecimy z hitami.
Sponsorem programu był właściciel marki Sinsay, sieci sklepów stacjonarnych Sinsay i sklepu internetowego sinsay.com.
Na program zaprosił jego sponsor, właściciel marki Foxy, producent ręcznika kuchennego Foxy Mega Jumbo.
Na wspólne oglądanie programu zaprosił jego sponsor, producent impregnatów do drewna marki Njord.
Sponsorem programu jest właściciel marki Sinsay, sieci sklepów stacjonarnych Sinsay i sklepu internetowego sinsay.com.
Na program zaprasza sponsor. Dystrybutor Britcare. Karmy dla psów z alergią i nietolerancją pokarmową.
I see heroes without fear, killing thunder, empty streets, time to hide in dirty cages.
Występują
And there you'll see how it's gonna be when a dog takes over control. He'll be fighting till the end. That's what I call a good friend. He'll always understand. That's what I call a good friend. Dog takes over control. He'll be fighting. He'll always understand.
Komisarz Rex.